Aha. <laughs> Hej wszystkim, z tej strony Mikiliki i dzisiaj będziemy udawać nuba. No to tak, opowiem wam jak. Że przybiorę się w nuba. Chyba wiecie, jak to jest. Jeśli ktoś nie wie, to to jest taki ktoś, kto tylko zaczął grać i jeszcze w ogóle nic nie rozumie. No, to przybierzemy się w go. W sumie się zastanawiam, czy mnie nie może wydać mój numerek 19. Teraz wam pokażę, o jaki mi chodzi ogólnie. To czekajcie, gdzie to było? Aha, to chyba to. O, właśnie ten numerek. Bo wiecie, nuby to mają... No. Czekajcie, to... O, myślałam, że już nie ma przebieranki. Dobra, no to najpierw... Nie wiem, to myślę, że włosy. Włosy to... Może takie? W sumie to nawet nie wiem, które są na początku. Dobra, chyba te są za darmo na początku. Albo weźmiemy na przykład takie. Takie weźmiemy. Weźmiemy też takie. W sumie nie, o takie. Takie będzie super. Spodnie. Spodnie myślę, że taką spódniczkę. Czapkę to... No myślę, że nie. Myślę, że czapka nam jest niepotrzebna. Zdejmujemy słuchawki. Naprawdę, bo nie możemy ich mieć. Buty? Buty nawet, no nie wiem. Dobra, to bez butów po prostu. Okulary też zdejmę. Nic i po prostu to też zdejmuję. I muszę może jakiś plecak taki dla nowych. No, o taki plecaczek. Bo to jest chyba dla nowych, to nie? Mi się tak wydaje, że tak. I teraz makijaż zrobimy na przykład taki. <laughs> O, super. Okej, albo taki. O taki, dobra. No to idziemy teraz. A no właśnie, jeszcze muszę zmienić zwierzaka. Sorki za tą reklamę. To jeszcze muszę sobie zmienić zwierzaka na... No... Słuchajcie, nawet nie wiem, bo ogólnie to... Tylko kto zaczyna, to już ma małego pieska albo kotka. No to weźmiemy pieska, myślę. Tylko muszę zdjąć te właśnie wszystkie ten. Bo sobie tu tego pieska ubrałam, jak nie wiem co. No. I teraz idę sprawdzać ludzi, okej. To dobra, a właśnie domek jeszcze muszę zmienić, ojejku. Domek to o ten. No.
Okej, i w ogóle teraz muszę zobaczyć, jaki tam jest remont. W sumie to po łapkach do góry mogę zrozumieć. O nie, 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 takie coś nie może być w moim domu. No, dla nuba. Bo w ogóle chyba nikt z takich zaczynających nie ma taki. Ja bym, jeśli kiedyś zaczynała, to bym naprawdę chciałabym mieć taki właśnie dom. No, bym chciała mieć mniejszy, jakby no większy, jeśli bym zaczynała, ale no już nie zaczynam, bo już w sumie gram w PK jak ponad rok. Nie w PK, tylko w pkxd. Dobra, to najpierw trzeba zmienić to. To będzie po prostu takie białe. Białe to będzie, a właśnie tego kwiatka też zapomniałam. Zapomniałam tego kwiatka usunąć, ej! O! I teraz ściany. Ściany to będą, myślę, że takie. No, będzie taki biały dom i postawimy jakieś tak i... Aha. O takie. No, o takie i tu po środku, żeby jakby... No, nie. Tylko jeden. No i chyba to tyle. Mi się tak wydaje, co nie? No taki właśnie taki domek dla no, zaczynających. Dobra. O nie, no jeszcze muszę to zmienić. Właśnie jeszcze domek muszę zmienić, bo mi raczej nie uwierzą, jeśli zobaczą taki domek. Okej, no to nie chcę tu... On będzie, myślę, że taki po prostu, no. Myślę, że o tak, po prostu. No. Albo w ogóle może bez tego. A w sumie teraz nie wiem, jak to zrobić bez tego. Dobra, to po prostu nie. <laughs> Tego nie mogę użyć. No to tak. No taki będzie domek. Super. I teraz jeszcze muszę usunąć właśnie to. To muszę usunąć. Ej, no naprawdę. No, tak i to będziemy mieć właśnie to zwykłe. Tak. I drzewo też, ojejku, prawie o tym nie zapomniałam. No. No i tak ten domek jest gotowy. To idziemy teraz w ogóle sprawdzać ludzi, czy oni są przyjacielskie do wszystkich. W sumie to wygląda dobrze. Galaxy Girl. No. Jak po mnie, to bym nawet jest spoko. Okej, wow. Dwie dziewczynki w takim samym. No to podejdziemy na przykład, musimy szukać jakiejś takiej bardziej takiej, można powiedzieć, która się już zna na pkxd, bo właśnie chcę taką właśnie sprawdzić. Dobra, będę biegała, bo nie mogę jeździć na czymś, bo zauważy.
Aha, przyszli tam. No to Ruby. Ruby, wow, nie zauważyłam, że są nowe emotki. No, jedna, ale fajna. Strasznie mi się to podoba. Dobra, hi. No, czy coś, no widzicie. No nie wiem, czy odpowie mi coś. Ojejku, ale ja się stresuję. O, właśnie do tej podejdziemy. I tu patrzymy. Dobra, idziemy do niej, idziemy do niej. Szybko, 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 szybko. Tak, idziemy, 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 idziemy. A gdzie ona jest? Aha, nie wiem, gdzie ona jest. Gdzie ona jest? Wy widzicie w ogóle? Bo ja jej nie widzę jej coś tak. Może ona spadła? Ale nie wiem, dobra, to idziemy jej poszukać. Dobra, nie widzę jej tu. <laughs> No, to już jedna osoba niestety się nie odezwała, ale okej, no to nie wiem, to jakoś tu są wszystkie takie tylko nowe osoby. Nie rozumiem. Była taka właśnie ta jedna, taka, no, taka bardziej, która już ogólnie dawno, <coughs> sorki. Adminx? Adminx. Dobra, dodaję. Jak to? Dobra, no to nie, no bo wiecie, każdego chce mieć przyjacióła. Zobaczymy, kto tu jest. Dużo ludzi tu jest w ogóle. Galaxy Girl. Dobra, no to będziemy kogoś szukać po prostu. O, ktoś się teraz tu pojawi? To tak, tu jest jakaś Kamila. Mam koleżankę Kamilę, ale nie jestem pewna, czy to ona. Wiecie? Myślę, że nie. Bo wiecie, że rzadko się może tak zdarzyć, a każdy może mieć tak Kamila. Dobra, to podejdziemy do ciebie. Hi. Dobra, chyba coś jej zalagało. To podejdziemy do niej. Hi. Wow, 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 wow. Muszę dogonić. Muszę ten właśnie dogonić. No tak, no to dawaj, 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 dawaj. Hi, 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 hi. Galaxy Girl, Galaxy Girl. Hi. Jejku, nie ucieka ode mnie. No w sumie to nie wiem, czy ode mnie.
I mam nadzieję, że mi coś odpowie. Jej, zaprosiła mnie nawet. No i no. Właśnie nie wiem, czy to mnie nie wydał mój numerek. Dobra, i teraz po prostu piszemy bye. Idziemy. No, przepraszam, że muszę się... Dobra, ona jest taka miła. Ja nie mogę, naprawdę, jest strasznie miła. Widzicie? I no... Tak... Czekajcie, no bo już muszę ją dodać, naprawdę. Ale nikogo nie chcę usuwać, jejku. Dobra, no to czekajcie. No to limit. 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 F. R. N. D. S. Co? F. R. N. D. Jak się pisało friend? Jejku, nie pamiętam. Czekajcie, tu chyba ma być. King, out, brother, father. O, friends, friends. Limit. F. R. N. D. Może jeszcze syn napiszemy. S. Nie. Friend. Friend. <laughs> A ona się też tak ubrała. Nie wiem, nie pamiętam jak to się... No nie wiem. Czekajcie. Friend. Friend. Nie, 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 nie. Czekajcie. Your friend is over. Let my friend. My friend is full. Want be come best. Nie, tu nie ma już tego, naprawdę. Dobra. Dobra, no to nie ciągnijmy ten wideo. Ja po prostu sobie idę i wrócę do niej, kiedy już skończę filmik. I dodam ją do przyjaciół jakoś. Spróbuję. Bo w ogóle minie mi filmik cały. No to idziemy. Teraz... Dobra, musimy jeszcze kogoś szukać. Dobra, nie wiem. To idziemy do robota. Może tam, mam nadzieję, że kogoś spotkamy. O!
Czekajcie, czekajcie. Gdzie to jest? O, dobra. Hej. Ja też mam taką fryzurkę. Na mój właśnie... I'm fine. Hi. Oh. Good morning. W sumie to jest wieczór. <laughs> I'm fine, dobra. No to i druga już osoba. O. To już druga osoba jest strasznie koleżeński tu w PKXD. Dobra, a my idziemy o do tej na przykład. Hi. No, no. Nie wiem, może się zacięła. Co ona pofarbowała? Liska? Hi. O, chyba ona jest strasznie zła. Dobra, trochę dziwne to jest, ale okej. Jejku, ja się jej trochę boję nawet. No to jeszcze myślę, Oliwia? Oliwa, Oliwa. Oliwa to jest. No to do niej, w sumie to hi. W sumie to nawet nie wiem, czy ona nam odpowie, bo siedzi w telefonie. Dobra, nie. O, Cool Sonic. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie? Aha, on zarobi pieniądze. Ojejku. Wow, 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 wow. Jest nowe, nie zauważyłam nawet, że jest nowe. Nie patrzyłam nawet tu. W sumie to się trochę nie opłaca. Może kupić sobie diamenty. Dobra, to poczekamy, kiedy on skończy. Cool Sonic. Dobra. To jednak nie czekamy. Wiecie co? Bo czemu ona tu zawsze nie ma jednej skrzynki? No nie ma tu jednej skrzynki. No jak to jest? No, co ja zrobiłam? Co to jest? Co ja nacisnęłam? Ej! Co to jest? Czekajcie, bo ja nie wiem, co to jest w ogóle. Ej! Dobra, dziwne to trochę jest. Jejku! No, o co chodzi?
Czekajcie, muszę zastopować wideo. No, już wróciłam. Dobra. Okej, no to dalej zaczynamy nasz filmik. Dobra, nie dogonię jej. Wow, tu w ogóle jest więcej ludzi, mi się wydaje. No to idziemy, w ogóle idziemy do nich. Mi się wydaje, że ten filmik jest trochę nudny, także możecie go nie oglądać, jak nie chcecie. Albo po prostu go wyłączyć. Ale w ogóle chciałam wam podziękować strasznie za 14 subskrybentów, naprawdę. Strasznie wam dziękuję. Ja naprawdę się będę starała dla was nakręcać fajne filmiki, a to bardzo fajne. Piszcie też w komentarzach swoje pomysły na filmiki. Mi będzie bardzo przyjemnie, jeśli w ogóle zobaczę jakiś komentarz, że na przykład w ogóle może na pomysł jakiś na filmik. Co jest wam ciekawe, piszcie to w komentarzach, dzielcie się swoim zdaniem. I no, a my zaczynamy dalej filmik. No to idziemy do tego. Hi. Nie przyjmuję hi, bo to jest hi. Hi, ale chyba... Albo dobra, teraz dla odmiany napiszę hello. Ojejku. Chyba to będzie pierwsza osoba, która mnie jakby nie chce się w ogóle kolegować z takimi jak nuby. No, w ogóle to nie widzę różnicy z kim się kolegować. To jest takie moim zdaniem trochę takie przykre. No i nie wiem, jak w ogóle ludzie mogą tak robić i no to jest trochę dziwne. Właśnie chcę coś sprawdzić, czekajcie. A, no tak, już to działa, że zobaczcie, że wchodzi się na scenę, tak nic nie ma. I zobaczcie, zaczyna się tylko tańczyć i już się świecą te podłogi. I właśnie ten konfetti, konfeciu, nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywa. I też zobaczcie, naciska się, czekajcie, teraz wam powiem, co się naciska, bo w ogóle teraz wiem. To weźmiemy na przykład taki i taki. No, naciska się, nie, naciska się to. Jejku, nie, no ej. Znikaj, znikaj mi stąd. Błagam ciebie. O. Aha, super. Dobra, no to wam nie pokażę raczej.
No, raczej tak. No, trudno, bo ja bym chciała to pokazać. Ale no jednak nie, jednak mi się nie uda. Okej, no to po prostu trudno. Po prostu naciska się na ten złoty sklepik, na ten wózeczek i się teleportuje tu. W ogóle zobaczę, czy są jakieś nowe tańce na przykład. No niestety nie ma. Bym chciała, żeby dodali jakieś nowe tańce, na przykład, że można nabijać piłkę nogami i coś w tym stylu. Jakaś dziewczynka biegnie. A no właśnie, zapytamy się jej. Gdzie to jest? Hello. Hello. W ogóle jest mi trochę przykro, że jedna osoba po prostu jakby nie chce się przyjaźnić. O, mamy takie same plecaki, ale fajnie. Dobra, no to myślę, że na tyle na dzisiaj filmik jest chyba skończony. To ja się przebiorę. Czekajcie, moją zwykłą stylizację. O tak. No. Także do następnego filmiku. Mam nadzieję... Ojejku, ale on podleciał wysoko. Naprawdę tak każdy wygląda? Wow. Fajnie. To do następnego filmiku. Mam nadzieję, że on będzie za niedługo, bo będę się starać nakręcać dla Was fajne filmiki i mam nadzieję, że za parę lat albo za parę miesięcy będę już popularna i będą jeszcze fajniejsze filmiki, jeszcze fajniejszy content dla Was, moi kochani. No a na dzisiaj tyle, także wszystkim pa pa, do następnego filmiku, a ja se tu zwalę się.